Witam serdecznie w kolejnym materiale, takim trochę mieszanym. Omówimy wiele tematów, które mają mniejsze, większe znaczenie. Standardowo to są tematy, na które byłem wielokrotnie pytany w kontekście interpretacji rzeczywistości, więc posłużymy, posłużę się da różnego rodzaju danymi, które są bardziej lub mniej powszechnie dostępne, jakieś wycinki z, z artykułów. Na samym początku wszystkich zainteresowanych zachęcam do wejścia na stronę Finansowa Edukacja, sprawdzania tutaj materiałów. Przede wszystkim yy, zachęcam nowe osoby do zainteresowania się tym, czym są webinary albo czym jest portfel, który jest na stronie. Nie będę tutaj więcej zdradzał, po prostu zachęcam do wejścia na stronę finansowa edukacja kropka com oraz zachęcam do śledzenia Twittera, gdzie możecie Państwo poczytać więcej o moich spostrzeżeniach rynkowo-ekonomicznych, które często mają większe znaczenie, takie jak interpretacja danych, ale też mniejsze znaczenie, takie jak rzeczy natury filozoficznej, które mogą mieć znaczenie za pięć do dziesięciu lat, ale rynek tego nie dostrzega, nie wycenia, bo rynek tak daleko nie wycenia rzeczywistości. Omówimy dzisiaj wiele różnych dziwnych tematów, bardziej ważnych, mniej ważnych. Pierwszy temat, który jestem wielokrotnie pytany, czy inwestycja w rejty co do zasady dzisiaj to jest dobry pomysł? Mamy długą historię rejtów, stóp zwrotu, ich zachowań i sam rejt jako aktywo rejtowi nierówny. Mamy różnego rodzaju rejty i wielokrotnie mówiłem, że rentowności długoterminowych obligacji, a i stopy procentowe również nie są, nie są skorelowane z rynkiem akcji. Mamy długą historię korelacji pomiędzy rynkiem akcji a rentownością dziesięcioletnich obligacji. Mamy długą historię wzrostu, spadku stóp procentowych i możemy monitorować stopy zwrotu za dwanaście miesięcy po pierwszej obniżce, po podwyżce. Możemy to dzielić na różne okresy, w różnych wariantach i nie ma zależności, o której myślą wszyscy albo większość. Natomiast sektor rejtów ze względu na swoją specyfikę i możliwość lewarowania biznesu i też co do zasady wrażliwość w zależności od specyfiki danego rejtu jest bardziej wrażliwy niż jakikolwiek sektor.
Może jest mniej więcej tak wrażliwy jak sektor surowcowy. I wiele osób zwraca uwagę na to, że działania Fedu mogą w jakimś stopniu doprowadzić do lepszej rzeczywistości dla rejtów. No i historia częściowo to potwierdza. Jest to czy tylko i wyłącznie częściowy fakt, dlatego, bo my w różnych okolicznościach, kiedy badamy dany okres, musimy wgłębić się w fundamentalne założenia, które kierowały danym trendem ekonomicznym, stopami zwrotu, wzrostem zysków i przychodów. I przykładowo wiemy, że w przeszłości sytuacja na rynku rejtów e, związanych z biurowcami była znacznie lepsza, obłożenie było lepsze, długość umów była dłuższa. Sytuacja była bardziej komfortowa niż w świecie pracy tak zwanej hybrydowej. Była lepsza. Więc pierwszy czynnik, który należy wykluczyć przy naszej analizie, to rejty, które są w dużej mierze nastawione na rynek biurowców, z pewnymi wyjątkami. Jest jedna firma, która ma naprawdę wysokiej jakości biurowce, które są zajmowane przede wszystkim przez wysokiej jakości firmy z sektora bankowego, o której powiem zapewne na najbliższym live'ie. Natomiast co do zasady rynek biurowy ma się źle. I my musimy ten czynnik wykluczyć z danych. Kolejny czynnik, który musimy zwrócić uwagę, to jest to, że w niektórych miejscach w Stanach Zjednoczonych, bo to jest największy rynek rejtów, w niektórych miejscach negatywne ustawodawstwo na poziomie lokalnym na jakiś czas, który jest określony razem z ustawą, przepraszam, z uchwałą lokalnych władz, na przykład zamraża ceny najmu. Również prywatnych firm, co jest, ma mechanizm negatywnego ustawodawstwa i na przykład w Nowym Jorku Sąd Najwyższy uchylił bardzo wiele tego typu rozwiązań. A firmy oczywiście domagają się rekompensaty wynikającej z zaburzenia podstawowego modelu oceny przyszłych zysków i przychodów. Więc portfolio, które my analizujemy na poziomie rejtów, musi zwracać uwagę na kwestie regulacyjne na poziomie lokalnym. Kolejny czynnik to jest czynnik związany z szokami cenowymi. Jeżeli wartość aktywów, która jest również odzwierciedleniem wartości w przypadku rejtów znaczącym, wartości kapitalizacji firmy, która tymi rejtami zarządza, e, czy przede wszystkim nieruchomościami oczywiście, którymi zarządza, Jest w, dużej, w dużym sensie w tej wycenie tej firmy uwzględniona przyszła wartość cen nieruchomości. Wiele osób zna moje podejście do dzisiejszej sytuacji ceny nieruchomości. Wielokrotnie mówiłem, że ceny nieruchomości w normalnym świecie, który dzisiaj nie do końca jest w większości miejsc, wynika z kilku czynników. Podstawowe czynniki to jest koszt kredytowania nieruchomości w relacji do innych czynników, przede wszystkim czynników przyszłych, przyszłych stóp zwrotu, ale też w relacji potencjalnej stopy zwrotu z rynku nieruchomości i kosztu obsługi kredytu w relacji do innych aktyw. Drugi czynnik to jest ilość powstających nowych gospodarstw domowych w gospodarce, ponieważ zdolności kredytowe gospodarstwa domowego są większe niż osoby pojedynczej, osoby fizycznej. I drugi czynnik to, to jest oczywiście wartość inflacji, skumulowana, skumulowana wartość inflacji za ostatnie dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści sześć miesięcy i umiejętność predykcji przyszłej inflacji. To są czynniki, które wpływają głównej, w dużej mierze na ceny, wyłączając negatywne ustawodawstwo, które może ceny stymulować. Natomiast fakty są takie, że re, re, ciekawym rozwiązaniem mogą być rejty, które działają w świecie na przykład obsługi baz danych. Kiedyś podawałem na Twitterze taką firmę, zachęcam do sprawdzenia starych tweetów, może Państwo znajdziecie. Ciekawym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o rejty, mogą być luksusowe rejty, luksusowe firmy zajmujące się wynajmem luksusowych nieruchomości w najlepszych lokalizacjach, gdzie ten problem wynikający z wzrostu cen po świecie szoku inflacyjnego nie jest tak duży. Więc to są miejsca, które należy obserwować i potencjalnie mają sens, natomiast zwracam uwagę na to, że w późnej fazie hossy kapitał wybiera miejsce, gdzie może zaistnieć, i to wracam do tej analogii najjaśniejszych gwiazd, natomiast rejty nie mają w sobie modelu w jakimkolwiek stopniu wysokich marż brutto. Dlatego to jest rozwiązanie dla osób, które nie są inwestorami cyklicznymi albo chcą mieć ekspozycję na inne sektory w swoim portfelu, ale nie jest to takie głupie, tylko je, nie jest to dobre rozwiązanie w tej fazie hossy, więc to jest dla inwestorów niecyklicznych albo tych, którzy obawiają się, że ta cykliczność zawiedzie. Pojawiły się dane P K B per capita w Unii Europejskiej za dwa tysiące dwudziestego drugiego w poszczególnych regionach. Jakbyśmy je jeszcze lepiej podzielili, to by było to lepiej widoczne, no ale są takie jednostki administracyjne, tak to zostało pokazane. I widać, jak wygląda mniej więcej przebieg bogactwa w większości państw, też jeżeli chodzi o Polskę. E, war-, wartość bogactwa w Polsce no, jest skumulowana, co jest zresztą typowe dla państw y, Europy Wschodniej, skumulowana w jednym głównym ośrodku największego miasta.
To może implikować pewne problemy w przyszłości, natomiast jeżeli ten wzrost bogactwa będzie wzrastał w innych regionach, no, w dużych miastach jak Kraków, okolice Krakowa, okolice Wrocławia czy Gdańska, powinno jednak tutaj dojść do jakiejś większej dywersyfikacji, ponieważ skupienie się w jednym ośrodku ekonomicznym, co jest w wielu państwach, ale w niektórych jest to bardziej równomierne, w niektórych mniej, może implikować w czasie potencjalnego kryzysu znacznie większe problemy. Dam taki przykład. Jeżeli my wiemy, że rynek nieruchomości stanowi dużą część polskiej gospodarki w stosunku do wartości P K B i wiemy, że wzrost cen nieruchomości wpływa na wzrost P K B, mamy dobre dane, to wystarczy policzyć. Wystarczy na to zwrócić uwagę, mamy też dodatnie korelacje, więc jest to istotna, istotny czynnik wpływający na wzrost P K B. Jeżeli by się pojawiły problemy na rynku nieruchomości, a wartość nieruchomości w, w stosunku do łącznej nominalnej war- wartości wszystkich nieruchomości jest najmocniej skupiona w Warszawie, no to my wiemy, że ten ośrodek też bardzo mocno tąpnie, wpływając na, na, na istotnie na, na całe inne peryferia. Więc zwracam uwagę na to, że jeżeli my widzimy, że indeksy akcji się koncentrują w jednym segmencie, jest to naturalne w późnej fazie hossy. Przykładowo w Polsce banki teraz. Ale długoterminowo stwarza to większe problemy niż wielu się wydaje, bo koncentracja w jednym segmencie, który jest wrażliwy ekonomicznie, prowadzi do sytuacji, w której gdy się pojawi negatywny jednorazowy czynnik, to wytrąca tą wagę, wpadając w bardzo głęboką recesję i negatywne stopy zwrotu na rynku akcji. Więc to, że koncentracja w Stanach przebiega w stronę wysokomarżowych firm, daje dużych, daje bezpieczeństwo wynikające z tego, że one nie są tak bardzo cykliczne jak na przykład sektor bankowy w Polsce. Czego inwestorzy nie dostrzegają w kontekście przyszłego potencjalnego kryzysu, który się pojawi. Kiedy? Nie wiem. Mogę snuć teorie, natomiast teorie mogą być bardziej lub mniej racjonalne, więc zwracam uwagę tylko i wyłącznie na to, że jest wielki problem w państwach Europy Środkowo-Wschodniej w koncentracji w sektorach, które są bardziej wrażliwe ekonomicznie. Kolejne ciekawe dane. <clears throat> Ja zwracam uwagę na globalną gospodarkę bardziej niż na gospodarkę nawet amerykańską, dlatego, bo gospodarka globalna istotnie pokazuje, w jakiej fazie cyklu kredytowego jesteśmy i na razie nie widać istotnego ożywienia, natomiast my widzimy, że perspektywy są umiarkowanie przyzwoite, skierowane w stronę płaskiego, niskiego wzrostu gospodarczego. Bez silnego odrodzenia wzrostu gospodarczego w jakiejkolwiek kategorii, którą byśmy analizowali, którą byśmy brali pod uwagę.
Więc jest to świat umiarkowanego wzrostu gospodarczego i po prostu stare, to co sobie dobrze radziło w świecie po siedemnastym roku, powinno kontynuować w tej perspektywie, w tej ekspansji globalnej gospodarki wzrost. Nierównomiernie, nie idealnie, ale całkiem przyzwoicie. Jeżeli coś się zmieni, wtedy należy być może podjąć inną decyzję. Natomiast sytuacja tak jest lepsza niż wszyscy oczekiwali, a dane wskazują na przede wszystkim w Unii Europejskiej na ożywienie tego świata technicznych recesji, nazwijmy to tak. Napisałem ostatnio na Twitterze, tak trochę zwracając uwagę na to, że zdania się zmieniają szybciej i opinie zmieniają się inwestorów szybciej niż obraz w kalejdoskopie. Napis- no, napisałem, że pozdrawiam analityków, którzy jednogłośnie mówili, że wysokie stopy procentowe i rentowności obligacji zaszkodzą technologii. My podawaliśmy na Twitterze korelacje, które pokazywały, że tak nie jest. Natomiast konsensus analityków wolał bazować na tym, co mu się wydaje, a nie na liczbach, faktach, fundamentach. No i wyszło jak, jak zwykle. I co jest istotne, w rzeczywistości te problemy związane z starym cyklem kredytowym, one są niezależne od sytuacji na rynku obligacji. Obligacje mogą rosnąć, akcje mogą rosnąć, obligacje mogą spadać i to w tej akurat wersji a szerokiej, tu mamy szeroki indeks S and P pięćset, więc te zależności, one nie są podyktowane e, jakimkolwiek fundamentalnym wpływem dzisiejszych rentowności obligacji, bo dzisiejsza rentowność obligacji nie wpływa istotnie na przyszłe stopy zwrotu wysokiego, jakiego, wysokiej jakości wzrostu, ponieważ wysokiej jakości wzrost nie jest uzależniony od cyklu kredytowego. Kolejne ciekawe dane, czy to, to raczej ukazanie problematyki dzisiejszego świata jest to, że jak weźmiemy szerokie indeksy, nie idealne miary, tylko europejski indeks sześciuset firm i amerykański pięciuset, to widać, że ten europejski zawsze miał problemy z dogonieniem, pomimo że to nie jest idealna miara, bo jest bardziej zdywersyfikowany, więc tutaj trzeba byłoby to obciąć do pięciuset. Ale można założyć, że te wzrosty były mniej lub w mniejszym lub większym stopniu kontynuowane razem. Natomiast to, że Europa nie ma tak dużej ilości technologii, jakbyśmy tego oczekiwali, w późniejszej fazie hossy zostało no, zniszczone, jeżeli chodzi o stopy zwrotu. Potencjalne negatywne ustawodawstwo, osłabienie impasu politycznego, przeregulowanie rynku, genialne rozwiązania Unii Europejskiej. A jeszcze, jeszcze cała masa innych głupich rzeczy doprowadziła do tego, że rynek jest mniej atrakcyjny. Natomiast w tym rynku jesteśmy w stanie znaleźć bardzo wiele wysokiej jakości firm, które można wykorzystać do własnych celów inwestycyjnych.
Więc warto to obserwować, tym bardziej, że wchodząc w dane inflacyjne dla strefy euro, najnowsze, widzimy, że konsensus zakładający inflację na poziomie dwa przecinek dziewięć procent wartości core w świecie rosnącej inflacji, czy nie, spadającej inflacji, ale spadającej wolniej niż zakłada konsensus, oznacza moim zdaniem ożywienie cyklu kredytowego i to widać po wynikach większości małych, średnich, dużych banków w Unii Europejskiej. Czyli ta ilość kredytów jest trochę bardziej e, optymalna, jest bardziej rosnąca i to powinno przełożyć się na potencjalnie lepszy wzrost gospodarczy za dwanaście miesięcy od dzisiaj, zanim te pieniądze po prostu będą w stanie cyrkulować w gospodarce i wpływać realnie na efekty wzrostu gospodarczego. A to powinno być jeszcze podkręcony ten przepływ pieniądza w Unii Europejskiej przez wybory w Unii, które są w połowie tego roku. A więc takie dane ja obserwuję, ale nie w kontekście tego, jak ja obserwuję konsensus typu Jezu, jak ta inflacja znowu wyskoczy, to będzie coś potwornego, strasznego. Tylko ja zwracam uwagę na to, że troszkę wyższa inflacja jest pozytywnym czynnikiem w świecie gorszego wzrostu gospodarczego, bo oznacza potencjalnie większą ilość nowych pieniędzy, które powstają w ramach bankowości komercyjnej. I tu jest po prostu kwestia umiejętności interpretacji rzeczywistości w sposób prawidłowy, a nie w sposób taki, jak chce tego konsensus, czyli zero-jedynkowy. Spadek jest dobry, wzrost jest zły. Wysokie dane są złe, niskie są dobre i w drugą stronę to jest myślenie zero-jedynkowe, które jest bardzo prymitywne na rynku akcji. Zresztą rynek wycenia te ewentualności, a my zresztą widzimy po rentownościach obligacji, czy to amerykańskich, czy, Euro- czy jakiegokolwiek państwa europejskiego, które zresztą ma silną korelację w stosunku do rentowności amerykańskich, ponieważ rentowności ze względu na mechanizm pożyczania pieniądza między gospodarkami, mechanizm arbitrażu, pożyczanie pieniędzy między gospodarkami idealnie, prawie idealnie wpływa na rentowności obligacji w różnych oczywiście stopniach, bo to wynika ze stopnia zaawansowania cyklu kredytowego, ze specyfiki gospodarki, rentowności firm, natomiast fakty są takie, że korelacja pomiędzy globalnym rynkiem rentowności długoterminowych obligacji jest prawie idealna. Więc zwracając uwagę na Stany, my widzimy tak naprawdę większość gospodarek, które nas interesują w tym czasie. Co jest istotne, jeżeli chodzi o rentowności? One moim zdaniem zachowują się stosunkowo przewidywalnie i nie mają znaczenia, jeżeli chodzi o stopy zwrotu, natomiast mają znaczenie, jeżeli chodzi o wycenę potencjalnej przyszłej inflacji, czyli one są na poziomie mniej więcej stałym, z delikatnym trendem wypłaszczającym się. Ja uważam, że tak ta inflacja trochę wzrośnie przez wzrost cen surowców. Nie w dużym stopniu, ale przede wszystkim surowców energetycznych na, pod koniec może tak, albo na, na początku następnego roku. O tych czynnikach napisałem na Twitterze, zachęcam do obserwowania.
Ale z drugiej, nie, nie w dużym stopniu, ale w jakimś stopniu wzrośnie. Natomiast drugi, czy, kolejny czynnik wynikający z tego, dlaczego te rentowności tak szybko nie spadają, to jest fakt związany z tym, jak wygląda dzisiaj cykl kredytowy. Po prostu oprocentowanie depozytów dzisiaj jest relatywnie w większości bloka, w większości miejsc, w większości tak naprawdę blokach ekonomicznych relatywnie wysokie, ale niższe niż rentowność krótkoterminowych obligacji. Dzięki temu nie mamy recesji, ale też z drugiej strony istotne jest zrozumienie tego, że banki nie zwracają, czyli marżowość banków dzisiaj nie jest idealnie skalowalna z mechanizmu krzywej rentowności przez wielkość depozytów, ale też przez masę innych czynników, o których nagram film. Więc ja spodziewam się długoterminowo spadających rentowności, które mogą być w jakimś stopniu, przede wszystkim krótkoterminowe obligacje są zależne rentowności od działania banków centralnych, natomiast te długoterminowe, które tak naprawdę są zależne od działania rynku i klasycznego cyklu kredytowego, również powinny powoli topnieć razem z postępującą starszą hossą, ale po drodze czynniki na przykład euforyczne mogą to na, na, na ten cykl kredytowy wpływać mimowolnie. Kolejne pyta- pytania były związane z rozwojem sektora półprzewodników w kontekście Stanów Zjednoczonych i reindustrializacji. Wiele osób, które poruszają temat Stanów Zjednoczonych, mówią o tym, że tam doszło, dochodzi do reindustrializacji, nie zwracając uwagi na to, że na przykład przemysł półprzewodników, i to wielokrotnie pokazywałem, ma się najlepiej na świecie w Stanach Zjednoczonych, najlepiej. Jeżeli chodzi o ilość nowych konstrukcji, jakiejkolwiek, w jakimkolwiek segmencie, jeżeli chodzi o półprzewodniki, od surowców po bardziej zaawansowane, bardzo bardziej zaawansowane technikalia, Stany są liderem światowym, jeżeli chodzi o ilość nowych, nowych, fab- nowych odlewni, fabryk, też to widać po inwestycjach na poziomie prywatnym, rządowym, lokalnym, więc również montowni, więc yy, rzeczywiście ten proces reindustrializacji jest największy o, w historii, w wartościach nominalnych, w wartościach realnych. I po prostu doszło w ostatnich latach do reindustrializacji na poziomie następującym, czyli biznesy, i to jest bardzo zdrowe dla, dla gospodarki. Przemysł, który miał niską rentowność i który nie był przemysłem na miarę dwudziestego pierwszego wieku, musiał albo zwiększyć marżowość, to nie jest proste, zmienić podejście biznesowe, model biznesowy lub wynieść, wynieść produkcję do innych państw. W mniejszym stopniu do Chin ze względu na koszty obecnie pracy, które są znacznie wyższe niż w Indiach, Bangladeszu i tak dalej, i tak dalej, w Wietnamie.
Nawet na Filipinach. Natomiast półprzewodniki ze względu na swoją specyfikę, istotność, jeżeli chodzi o globalne łańcuchy dostaw i preferencje podatkowe amerykańskie, które są na poziomie federalnym, potwierdzonym przez wszystkie stany, jeżeli chodzi o obniżki podatkowe, co zmienia tę strukturę w tym kontekście, że niezależnie od stanu jest to opłaca-, jest to opłacalne na poziomie w początkowej fazie konstrukcji, nie jest to kapitałochłonne w takim zakresie i wymaga specjalistycznych umiejętności, jeżeli chodzi o obsługę tego. No, powoduje to niesamowity boom, który moim zdaniem z czasem zostanie bardziej doceniony i zwracam uwagę na to, że jeżeli byśmy prześledzili w przeszłości odpowiedniki innych sektorów przemysłu i tam marżowość, która się pojawiała, no to te marże brutto w tych nowych, w nowych dużych inwestycjach, a jeżeli chodzi o większość kategorii przemysłu, które powstawały w Stanach, wynosiła w zakresie dwadzieścia trzydzieści pięć, co jest tak nieźle i to jest wartość powyżej tego, co my spotykamy w większości sektorów Unii Europejskiej. Natomiast marżowość, jeżeli chodzi o sektory półprzewodników, to jest mniej więcej wartość od czterdziestu czterech do siedemdziesięciu. W tych takich bardziej uprzemysłowionej części, która odpowiada za produkcję czy za, za montaż, to te marże brutto wahają się w segmencie trzydzieści pięć pięćdziesiąt pięć, więc to jest ogromny skok, bo to jakbyśmy policzyli w, war-, w wartościach, w miliardach potencjalnych przyszłych e, stóp zwrotu, wartości e, reinwestycji tego, no to to są niesamowite pieniądze. To my widzimy w różnych kategoriach, w różne firmy, w różnym stopniu, więc naprawdę jeżeli byśmy prześledzili ilość nowych inwestycji, jeżeli chodzi o sektor półprzewodników i nie tylko, no to Stany są w ogóle globalnym liderem, w jakiejkolwiek kategorii byśmy na to zwracali uwagę. Dokładniejsze dane poza takim wycinkiem z Financial Times możecie Państwo znaleźć na moim, na moim Twitterze. Kolejny ciekawy czynnik, który wymaga osobnego omówienia, to jest kwestia dzietności. Dzietność nie wpływa na gospodarkę tak, jak zakłada większość inwestorów i konsensus. Powszechnie uważa się, że słaba dzietność to jest coś strasznego. I odpowiedź jest następująca. Zależy w jakim kontekście i z drugiej strony zależy od specyfiki gospodarki. Jeżeli gospodarka jest uzależniona od istotnej ilości rąk pracy, tak, pracowników fizycznych lub po prostu od pracowników, nie da się tego szybko zautomatyzować przez wysokie koszty automatyzacji, przez całą masę innych czynników, to dyslokacja, jaka powstaje z, z niską dzietnością, może wpłynąć, ale nie w, w kategorii roku, dwóch, trzech, więc rynek tego teraz nie wyceni, ale w kategorii pięciu, dziesięciu lat może wpłynąć na rynek akcji i na stopy zwrotu, na gospodarkę, na wszystko. Natomiast w gospodarkach, które mają możliwości automatyzacji przez wzrost technologiczny i mają możliwość przygotowania się na tego typu czynnik, I są w stanie przekształcić miejsca pracy w, w stronę bardziej wyspecjalizowaną, to w rzeczywistości mamy dobrą strukturę wydatków pomiędzy różnymi, różnym wiekiem konsumenta i w rzeczywistości dług-, zwiększenie długości, średniej długości życia czy medialnej długości życia w gospodarkach rozwiniętych oraz to, że tych ludzi starszych jest więcej, jest, jest znacząco więcej w populacji europejskiej czy amerykańskiej, wpływa na zwiększenie wydatków w każdym segmencie, od służby zdrowia po konsumpcję, więc to wpływa oczywiście pozytywnie na firmę. Ja najbardziej zwracam uwagę na taki trend, który nie jest jeszcze wyceniany, a który powinien być wyceniony, że w gospodarkach rozwijających się, gdzie problem dzietności jest znacznie większy niż powszechnie się wielu wydawa-, wydawało, również takiej tureckiej, która miała być przecież świetnym rynkiem, jeżeli chodzi o zwiększenie populacji, zastępowalność pokoleniową i tak dalej. Chciałem zwrócić uwagę na jeden istotny czynnik. Czynnik związany z tym, że te rynki i wzrost cen nieruchomości na tych rynkach odbywał się bardzo często właśnie poprzez projekcję lepszego wzrostu populacyjnego względem innych rynków. Natomiast takie rynki jak rynek włoski, hiszpański mają problemy z dzietnością, to fakt, włoski mniej niż Polska, o dziwo. Natomiast to są rynki znacznie bardziej atrakcyjne, jeżeli chodzi o kwestie turystyczne, jeżeli chodzi o medianę poziom bogactwa, medianę płac po opodatkowaniu, nie w każdym miejscu, ale w wielu miejscach, w większości miejsc. A więc zwracam uwagę na to, że te miejsca mogą być w dłuższej perspektywie bardziej atrakcyjne od nawet rynku polskiego, tym bardziej w kontekście wartości dodanej wynikającej z klimatu. Więc zwróćcie Państwo na to uwagę przy podejmowaniu inwestycji w kategorii dziesięcio-, dwudziesto-, trzydziestoletniej, jeżeli mowa tutaj o budowie jakiegoś bogactwa pokoleniowego, inwestując na rynku nieruchomości, ponieważ wracamy do starego, starego przesłania Howarda Marksa, długoterminowe trendy utrzymują się dłużej niż byśmy tego się początkowo spodziewali i pogłębiają się dłużej niż byśmy tego spo-, początkowo się spodziewali, więc ten współczynnik dzietności w Polsce może jeszcze mocniej tąpnąć. Polska może trafić do państwa jednym z najgorszych współczynników dzietności na świecie. Ponieważ ten spadek, kiedyś ten współczynnik też był tragiczny, ale wynosił jeden przecinek pięć, jeden przecinek sześć, jeden przecinek cztery, a teraz to jest jeden przecinek osiemnaście, no za dwudziesty trzeci rok. Coś, coś, coś niesamowitego, coś niesamowitego. Nie tylko Polska ma taki istotny spadek, bo na przykład Irlandia, która kiedyś miała jeden przecinek osiem, jeden przecinek dziewięć, jeden przecinek pięćdziesiąt siedem. Eee, zwróćcie Państwo na to uwagę przy podejmowaniu decyzji. Stosujcie mechanizm analizy porównawczej. Jeżeli mogę coś kupić za wartość X w tym miejscu, które ma takie zalety, takie wady, to czy mogę coś kupić w innym miejscu za tą samą wartość, z takimi zaletami, takimi wadami, no i trzeba po prostu to przeważyć, jeżeli chodzi o długoterminowe inwestycje.
Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do wejścia na kanał Finansowa Edukacja i też na stronę finansowa edukacja kropka com w celu sprawdzenia innych materiałów, o których też mówię.